Moi drodzy, obstawiam, że każdy z Was w swoim życiu chociaż raz miał taki moment, kiedy mieliście jakiegoś mental breakdowna, po prostu jakieś, wiecie, podłamanie w ogóle i nagle złapało was takie oświecenie, że czemu ja płaczę? Przecież ja mogę zdobyć Mount Everest bez przygotowania, jestem wystarczalna, coś tam, coś tam, mi wszystko super będzie, po prostu ja muszę się wziąć w garść, nie mogę płakać. Mam ten moment, dosłownie, i ja dosłownie przysięgam wam, ja już miałam dzisiaj strasznie ciężki dzień, strasznie ciężki. No i ja sobie siedzę na łóżku, no i ja sobie myślę, nie no, kaplica po prostu źle jest, niefajnie dzisiaj mam ten dzień. I nagle, przysięgam wam, znikąd mnie łapie takie oświecenie, że takie: Julka, czemu ty płaczesz? Nie płacz! Ty możesz wszystko, zdobędziesz ten, ja nie wiem, czy to jest jakaś dwubiegunowość, czy to tak wy też tak macie, mam nadzieję, że to drugie. Słuchajcie, dlatego ja do was przychodzę, bo ja jutro chciałam wstawić filmik. I miałam dzisiaj nagrać taki fajny, ale przez to, że miałam taki zły dzień, no to nie nagrałam. I pomyślałam, że nagram wam moją wieczorną rutynę po mental breakdownie. Słuchajcie, czy to nie jest cudowny pomysł? No to jest cudowny pomysł, ale nie, no dobra, teraz tak na poważnie, w sensie nie, to jest na poważnie, ale ogólnie to jest taki, kurczę, nie wiem, jak interpretować ten filmik, odcinek, ale po prostu to będzie taka wieczorna rutyna, ale nie uznałabym tego jako taki odcinek ala cała wieczorna rutyna, tylko po prostu pokażę wam, jak spędzam sobie wieczór po takim, wiecie, ciężkim dniu i w ogóle i muszę się umyć, iść, bo wyglądam, jakbym miała jakieś nieudane kreski, ale szczerze mówiąc, mogłabym tak wyglądać, jakbym sobie zrobiła kreski. I od razu wam mówię, okej, ja tutaj jestem tam jakaś rozmazana, ale ja tego TikToka, <laughs> ja tego w filmiku, tego wiecie, nie wstawiam tej części, gdzie jestem rozmazana, żeby, nie wiem, mi współczuć czy coś, absolutnie nie, absolutnie nie. To nie jest dla żadnej atencji ani nic, ja po prostu wstawiam to, dlatego, że wpadłam na genialny pomysł nagrania, bo naprawdę bardzo mi zależy na tym, aby jutro był ten odcinek, a zachciało mi się nagrać taką moją wieczorną rutynę po takim, wiecie, gorszym dniu i uznałam, że jest to super pomysł, dlatego właśnie to nagrywam i słuchajcie, jest godzina 17:04. 17:13 jednak, więc wiecie, jest jeszcze bardzo wcześnie, ja bym mogła jeszcze zrobić to, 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 tamto. Ale czy zrobię? Nie, ponieważ ja teraz jestem w tej erze, gdzie jestem zapatrzona jak magnes w te takie, wiecie, te takie myśli po prostu, że ja wszystko mogę, jestem super i w ogóle. I ja teraz mam taki moment, kiedy mówię sobie, skup się na sobie już do wieczora, skup się, kobieto, na sobie do wieczora, co nie? Już tam pierdziel tą resztę dnia, co była tam, no. Idź przed siebie, skup się na sobie. I uznałam, że ja tak pójdę się umyję. Umyję się w ogóle, wpeelinguję się cała, po prostu tak o, zrobię wszystko, tutaj twarz, głowa, włosy, wszystko, co mam po prostu na swoim ciele. Tak.
Umyję włosy, właśnie to już powiedziałam. Zrobię sobie skincare'ową rutynę. Maseczki sobie nie zrobię, bo mi się nie chce. Już aż tak to nie, mi się nie chce chyba. I słuchajcie, myślę, że sobie tak trochę poczytam. Może sobie zrobię drugie kakao, ponieważ trzeba się uszczęśliwiać, słuchajcie. I idę w końcu się umyję naprawdę, bo już nie mogę na siebie patrzeć, jak mam takie rozmazane oczy. Ojejku. Więc moi drodzy, witam was w mojej łazience. Słuchajcie, będziemy robić pierwsze skincare wstępne, słuchajcie. Pierwsze zdejmę kolczyki, aby tutaj się ogarnąć. I w ogóle wiecie, ja tak trochę może śmiesznie zaczęłam, znaczy śmiesznie, tak wiecie, tak pozytywnie zaczęłam ten odcinek, ale chciałabym wam też powiedzieć, że po prostu gorsze dni nie są absolutnie niczym złym, są czymś normalnym i nie musicie się obwiniać za to, że nie wiem, jak mieliście na przykład jakiś gorszy dzień i nie byliście w stanie zrobić czegoś, co mieliście w planach, bądź takie coś, to już od razu jesteście beznadziejni, czy coś. Nie, absolutnie nie. Gorsze dni są jak najbardziej normalne. Jakbyśmy mieli tylko dobre dni, to by było dziwnie, bo o tym jakby takie jest życie, po prostu raz jest lepiej, raz jest gorzej. Tutaj w łazience jest trochę gorsze oświetlenie, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I słuchajcie, my już się bierzemy za zmywanie tego, co mam resztek na mojej twarzy. Więc słuchajcie, moi drodzy, w pierwszej kolejności, ja w ogóle jestem teraz wielką fanką tej serii Blue Matcha. Jakby ja byłam fanką tej pianki, a teraz jestem fanką już trzech rzeczy z tej serii, słuchajcie, ale to zaraz wam pokażę. I muszę sobie kupić tą piankę, bo już mi się kończy, kurde blaszka. Na samym wstępie myję twarz tą pianką, później później wycieram demakijażowym tym płynem i później następnie znowu tą pianką, słuchajcie. Ktoś mi kiedyś napisał na TikToku, że pierwsze to, a później to, ale ja po prostu robię tak, że pierwsze to, później to, później to. Rozumiecie? Nie wiem, czy to ma łatwiej skład, ale mi tak działa, mi się sprawdza, więc tak robię. Dobra, moi drodzy, już mamy zmytą moją twarz tymi trzema krokami. To teraz, słuchajcie, bierzemy tonik w sprayu. To jest moje nowe odkrycie. Też z Blue Matcha, słuchajcie. Kupiłam go na promocji Myślałam, że mi spadnie. Na wypróbowanie i naprawdę super mi się sprawdza. Czekajcie. Teraz w ogóle moja skincare, taka wieczorna, wygląda bardziej profesjonalnie, bo ja to zawsze brałam tak. Oj, przepraszam. Ostrość, halo. O, dobra. Ja to zawsze brałam tak, ta płyn, pianka Blue Matcha i let's go, i zmywamy i idziemy do domu. Znaczy wiecie, jesteśmy w domu, ale że no i idziemy dalej. A teraz to już tak wszystko tak wiecie, profesjonalnie wygląda, tutaj to, tutaj tamto, no. Ej, dobra, i teraz mi się to będzie wchłaniać, a ja idę pod prysznic, ale tam już was ze sobą nie wezmę, okej? Już tam wybaczcie mi, że tam was ze sobą nie wezmę. Ale słuchajcie, umyję włosy, umyję, mógłbyś się nie ruszać. Umyję włosy, umyję ciało, <laughs> no i w ogóle. I wracam do Was ze skończonym outfitem piżamowym, słuchajcie, bo już się wam pokażę w piżamie. I ona będzie taka super mega, dawno jej na sobie nie miałam, a ona jest mega, mega, mega fajna, taka mega przyjemna, ładna i no, więc zaraz się widzimy.
Miałam sobie nie robić maseczki, ale znalazłam taką maseczkę u mnie w pokoju i to jest maseczka z lwem. A ja mam na mojej tej koszulce, bluzie, nie wiem, też lwa, więc pomyślałam, że będę mieć matching z twarzą i bluzką, więc sobie zrobię tego lwa. I słuchajcie, w ogóle ja mam tutaj taką plamę, ale ona już jest u mnie naprawdę od bardzo dawna na tej bluzce. Nie mogę jej domyć, dlatego ona jest. Ej, w sumie teraz już się naprawdę lepiej czuję. Fajnie. Nie lubię tych maseczek, za każdym razem, za każdym razem mówię, że nie lubię tych maseczek w płachcie, za każdym razem i za każdym razem co robię, biorę je. Dlaczego? Nie wiem, nie wiem, nie umiem odpowiedzieć, ale po prostu za każdym razem je biorę i nie umiem odpowiedzieć czemu. Nie mogę wziąć tych takich wcieranych. Myślę, że po prostu ich wygląd mnie przekonuje końcowo. Ej, jak ładnie pachnie. Ej, pachnie tym arbuzem. Arbuzem, tak, wodą z arbuza. Będę już zaraz zdejmować maseczkę, nagrałam jeszcze w niej TikToki w ogóle i będę iść, zaraz właśnie sobie coś przekąszę i obstawiam, że będzie to KitKat. Słuchajcie, nie, ja już to zdejmuję, bo ja po prostu nie wytrzymię. KitKat o smaku masła orzechowego. Dużo osób mi polecało tego KitKata, myślę, że może być serio dobry. Jadłam KitKata, podstawowy mi smakuje, ale szczerze mówiąc white, tak jak kocham białą czekoladę, to KitKat White mi tak średnio smakuje, jeśli mam być szczera, więc zobaczymy, bo ten KitKat masło orzechowe bardzo dużo osób mi polecało, więc mam nadzieję, że będzie serio dobry. I nigdy nie wiem, czy ja mam później wcierać tą maseczkę, czy ja mam ją zmyć. Zawsze ją zmywam, bo koniec końców nie wiem. Później jak zjem, to słuchajcie, myślę, że sobie pogram w Simsy, bo to jest takie mega dla mnie relaksujące i w ogóle, że tak się od wszystkiego wtedy oderwę i to będzie takie fajne, miłe zakończenie dnia. Ja już idę to zmyć, bo to wygląda, jakbym ja była jakaś spocona po prostu.
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Oh, don't you Worry, I'll
Moi drodzy, słuchajcie, ja już jestem po graniu w Simsy ogólnie. Trochę się w sumie zmuliłam, ale było przyjemnie, było przyjemnie. I słuchajcie, ja teraz będę planować sobie jutrzejszy dzień. Ostatnio zaczęłam tak bardziej ten, jak to się mówi, szczegółowo planować następny dzień, ale nie planuję tak, że wiecie, wszystko musi być co do po prostu jednego planu zrobione idealnie, tylko po prostu łatwiej mi jest funkcjonować w ciągu dnia, jak mam taki chociaż mniej więcej plan, że na przykład wiem, jakie czynności chcę zrobić do danej godziny, co nie? Wtedy mi jest jakoś tak łatwiej funkcjonować, wam powiem. I kurczę, nie wiem, i zaraz właśnie sobie tak rozplanuję i myślę, że jeszcze przed kolacją bym chciała sobie popisać w takim moim pamiętniku, notesie, tak wiecie, takie swoje różne jakieś przemyślenia, uczucia i w ogóle. Jest to serio fajna opcja, w sensie, no naprawdę, kurczę, powiem wam tak, jest to fajne, często mi się tego nie chce robić, tak szczerze powiem, ale właśnie jak mam takie gorsze dni, to tak kurczę, zmuszam się często do tego, aby to robić, aby później po prostu móc wrócić do tych emocji i w ogóle później się też motywować, że na przykład miałam jakiś gorszy dzień, gorsze jakieś tam no, momenty były, a jednak się nie poddałam w nich i wiecie, lubię takie coś po prostu robić itp. itd. <laughs> Więc tak. Dlatego słuchajcie, właśnie to będę teraz robić. Uznałam, że się jeszcze do Was odezwę, ale w pierwszej kolejności zaplanuję sobie jutrzejszy dzień. Tylko słuchajcie, ja nie wiem i co ja mam jutro robić. W sensie ja mam jutro tak dużo w planach, że nie wiem, jak to wszystko mam ogarnąć. Plan zazwyczaj sobie robię w moim kalendarzu i mam taki super kalendarz, w ogóle kupiłam taki super w MP... Oj, coś mi spadło. W Empiku. Patrzcie, po pierwsze on jest ładny, jest na 2023 i 2024. Po pierwsze jest ładny, po drugie jest taki, którego szukałam, bo ma tak, może Wam nie będę pokazywać zapisanych, ale ma takie, już Wam pokazuję. Tutaj ma na przykład, wiecie, dni, o tutaj dni miesiąca, a tutaj ma notatki na ten tydzień i to mega jest fajne, bo na przykład ja sobie tak, no, korzystam z tych notatek obok i ma też takie fajne, zaraz Wam pokażę, takie miejsca różne, na przykład jakieś postanowienia miesięczne, takie fajne to jest. Miesięczne wyzwania jakieś, nagrody za to, w zeszłym miesiącu udało mi się zrobić, nad tym muszę jeszcze popracować, mega fajne to jest. W czwartek mam pierwszy egzamin w szkole w chmurze z EDB, no to niby to nie jest taki ciężki przedmiot, ale z drugiej strony strasznie się stresuję i powiem Wam tak, egzaminu tego pisemnego, tak w sumie czy się stresuję, czy nie, jeśli mam być szczera, to tak średnio, w sumie nie jakoś bardzo mocno, ale egzaminu ustnego się bardzo stresuję, będę mieć dyskusję, w życiu nie miałam dyskusji, nie wiem dokładnie jak to polega, ale zaryzykowałam, bo wybrałam sobie temat choroby psychiczne na dyskusję, bo na tym temacie znam się dobrze i po prostu wiem, że z tym tematem mogę poprowadzić po prostu tą kurde dyskusję i mogę dyskutować z nauczycielem na temat właśnie jakiejś, nie wiem, depresji czy tam innych jakichś tych I po prostu ten temat wiem, że ogarniam i że będzie mi łatwo. Na początku miałam sobie wybrać takie zagadnienia, bo w ogóle w szkole w Kunrze jest tak, że macie trzy do wyboru kategorie jakby, trzy do wyboru opcje zdawania egzaminów ustnych. Pierwszy to jest właśnie dyskusja, która no w teorii polega na tym, że właśnie wybieram sobie jeden temat i uczę się go na tyle, aby umieć dyskutować na ten temat z nauczycielem i po prostu pokazać nauczycielowi, że umiem, sorki, ale mnie tutaj pieką, nie wiem, czy widzicie, ale bolą mnie, żeby pokazać nauczycielowi, że po prostu umiem na tyle dobrze ten temat, że z nim dyskutuję na ten temat. Kolejny to jest prezentacja i właśnie w czwartek mam z EDB egzamin, a w poniedziałek 30 października mam z filozofii i na tym już będę mieć na egzamin ustny prezentację, bo filozofia to już ten dyskusji to ja nie chcę prowadzić na filozofii, dlatego zrobię tam prezentację i to wiecie, polega na tym, że po prostu robicie prezentację i tam ETPR, ETPR, fajnie. A jeszcze jest trzeci wybór, czyli zagadnienie, że wybieracie sobie zagadnienie i tam jest trochę tych zagadnień, musicie się ich nauczyć, a nauczyciel Wam losuje po prostu i ileś z tych zagadnień, które musicie tam odpowiedzieć na jakieś pytania, no i to tak polega. Ogólnie trochę się stresuję, ale to wiecie, to będzie pierwszy egzamin, więc no w sumie przy każdym pewnie będzie stres. Dobra, ale planujemy, o której ja chciałabym jutro wstać? Kurczę, chciałabym jutro wstać jakoś wcześniej, bo jutro mam w sumie sporo rzeczy do porobienia. Patrzcie w ogóle, jakie fajne. Chciałabym wstać może jakoś tak 6:30, wiem, że to jest wcześnie bardzo. Ja na co dzień wstaję tak około, nie wiem, 7:30, coś takiego. Mimo tego, że to i tak i tak jest wcześnie, no ale wysypiam się, co nie? I jakby mój organizm tak się przyzwyczaił, że sama już w sumie wstaję o tej godzinie. Ale czekajcie, 6:30? No dobra, niech będzie. Tylko muszę zaplanować, co ja będę... Gdzie jest długopis? <laughs> O dobra, muszę sobie zaplanować, co ja będę robić po wstaniu. To tak, wstanie, pobudka, 6:30, jeśli się uda. Bo ostatnio na przykład na poniedziałek zaplanowałam sobie nie, to było w niedzielę chyba. Zaplanowałam sobie wstanie na 6:20 podejrzewam, a wstałam o 9:00. Ale ja byłam zmęczona, ja byłam po nocce, ja całą noc nie spałam, później jeszcze cały dzień nie spałam, po to, aby się bardziej zmęczyć i aby nie mieć problemów ze snem w nocy. I tak to wyszło i ja uznałam, ale dobra, to ja tam wstanę na spokojnie o 6:00. Nie, nie. I spałam do 9:00. Dlatego jutro sobie ustawiam budzik na 6:30. 6:30 pobudka. I tutaj już mi się skończył plan dalej, co mam <laughs> robić. W sensie, ja wiem, że muszę dużo zrobić, ale ja nie wiem, co ja mam robić. W sensie powiem tak, filmik zmontuję dzisiaj, to nie będę musiała jutro montować filmiku. To tak, to na pewno ogarnąć się, bo to jest takie łatwe. Ogarnięcie się.
Może ja bym sobie jutro z rana croissanta na śniadanie zjadła? Nie wiem, w sumie, wiecie co, ja planuję zazwyczaj dzień wcześniej, znaczy nie zazwyczaj, zazwyczaj, no zazwyczaj w sumie, planuję dzień wcześniej śniadanie, jakie będę jeść następnego dnia, aby mieć taki wstępny plan, ale często mam tak, że po prostu mi się te śniadania zmieniają i na przykład, nie wiem, ustalam sobie, że dzisiaj tak miałam, ustaliłam sobie wczoraj wieczorem, że zjem sobie dzisiaj bajgla na śniadanie, a jednak miałam ochotę na waniliowego omleta z masłem orzechowym i czy frużeliną truskawkową, więc mi się to zmienia, ale lubię mieć taki wstępny plan, aby w razie co po prostu nie myśleć o tym, tylko wiedzieć, że tam już coś tam mam sobie zaplanowane. Nie wiem jeszcze co jutro, ale no, bo to też w zależności na przykład, bo jeśli będę chciała coś dokupić typu croissant, to na przykład będę mogła podejść sobie do Lidla, to wtedy też będzie trzeba wygospodarować na to czas. W ogóle w Lidlu teraz są takie kawki te piernikowe do ekspresu, no byłam ostatnio wczoraj, bo nie mogę znaleźć, no nie ma u mnie w Lidlu, no po prostu kurde belka molka. Ale mam nadzieję, że jutro będzie, to jutro koniecznie muszę zejść do Lidla. Jutro muszę koniecznie, koniecznie zejść do Lidla i do Rossmanna, to jest taki must have, po prostu ja muszę do tych dwóch sklepów zajść. I jeszcze muszę zajść do, znaczy do Lumpa to bym chciała, ale czy czasowo się wyrobię, to nie wiem, więc nie wiem, z Lumpem jeszcze nie planuję, ale jutro chcę się sporo pouczyć i tak myślałam o tym, czy nie pójść sobie na drugie śniadanie do kawiarni i po prostu pójść tak wcześnie jakoś do tej kawiarni i tam się pouczyć na EDB, na tą odpowiedź ustną, wziąć jeszcze jakieś coś tam, może z biznes i zarządzanie, bym się pouczyła w tej kawiarni. I no i wiecie, bym tam sobie piła kawkę, romantyzowała. Jeszcze ani razu nie byłam w kawiarni romantyzować, bo dla mnie to jest mega stresujące, bo ja mam w mieście takie mega małe kawiarnie i nie wiem, ale dobra, to tak, ja z rana muszę ogarnąć się. Ej, dobra, burza mózgów, co jutro mogę na śniadanie zjeść? Nie wiem. Nie mam pomysłów. Może faktycznie ten croissant, ale z czym wtedy? No dobra, croissant. Powiedzmy, że croissant, to z czym? A może coś... O, może jakąś kaszkę. Tak, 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 mam ochotę na kaszę. Tak, dobra. To kasza. Jakaś kasza. Jutro się z rana wymyśli, jutro wstanę. Ja ogólnie na przykład jak sobie planuję omletę albo kaszę, to zazwyczaj mówię tak, omlet, ale jutro sobie ustalę jaki, bo wiecie, z rana wstanę i będę wiedziała, na jaki mam ochotę. I to jest też takie bardzo fajne, takie wiecie, takie zdrowe, że po prostu tak spontanicznie. Dobra, to kasza manna. Ej, i co ja mam tak mało zrobić z rana? A jeszcze z Czesiem wyjdę. Czesio. Czesio. No i co dalej? I nic dalej? Bo ja nie rozumiem za bardzo. Coś jeszcze z rana. Kurde, no dobra, to się w coś wciśnie. Może nie, TikToki to nie, bo TikToki to ja później nagrywam. Nie wiem, kurczę. Nie wiem, co jeszcze mogę z rana zrobić. Może na przykład gdyby mi wystarczyło czasu, to bym pouczyła się Niemca, bo Niemiec to jutro tak bardzo produktywnie z rana, kurczę blaszka. Bo powiem Wam, że wykupiłam sobie Busuu Premium, ponieważ naprawdę bardzo fajnie tam uczą na tym Busuu. I ja się tam uczę niemieckiego, a z angielskiego, bo ja mam angielski rozszerzony, nie wiem jak ja tam trafiłam, w sensie ja to sama wybierałam, ale ja podstawowy ledwo ogarniam. Angielskiego mam fajnego pana na YouTubie i on się nazywa Rock Your English, coś takiego i naprawdę bardzo, bardzo fajny jest ten pan, bardzo fajnie tłumaczy, bardzo fajnie uczy. Dobra, więc w sumie To, że ja pójdę do tej kawiarni, to ugadam jeszcze z mamą, więc tak wstępny taki plan na rano chociaż jest zrobiony, czyli że tak obudzę się, no i później zależy w jakiej kolejności, pewnie wyjdę z Czesiem, może na początku, aby się rozbudzić, później pewnie się ogarnę, no i później tam zobaczymy, czy będę głodna, czy będę chciała się pouczyć. To jeszcze zobaczymy, słuchajcie. Ja teraz tak myślę, może teraz bym sobie zrobiła tą kolację, bo w sumie już trochę bym sobie coś zjadła, więc zobaczymy, zobaczymy. I najwyżej bym później napisała sobie te moje takie przemyślenia w notesie i jakbym wróciła do Was z tymi później już tam po kolacji i w ogóle, to bym Wam powiedziała, jak z tą kawiarnią, czy wypalił plan, czy nie. No, bym Wam powiedziała, jak to wszystko tam wygląda. Tak naprawdę to już będę się tutaj z Wami żegnać, słuchajcie, ja już zjadłam kolację i w ogóle zmontowałam też foodbooka, już się pojawił. Chciałam powiedzieć, jeśli jeszcze nie widzieliście, ale w sumie wstawię to jutro, to już zapewne widzieliście, a jeśli nie, to możecie zobaczyć, wejść na mój profil, a ogólnie Was zapraszam na mojego Instagrama i TikToka. No i możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, jeśli tego nie robicie, <laughs> ale to tak dodatkowo, słuchajcie. I ja już będę, słuchajcie, kończyć powoli ten odcinek, tylko jeszcze Wam powiem, że jutro idę do tej kawiarni, a przynajmniej taki jest wstępny plan, że pójdę, bo gadałam ogólnie o tym z mamą i raczej już dzisiaj nie będę pisać tego, jak się czuję, bo mi się nie chce, ale jutro postaram się, ale dzisiaj już nie, bo mi się raczej nie chce. Mam nadzieję, że taki spontaniczny trochę odcinek Wam się podobał, ale tak uznałam, że kurczę, fajnie by było nagrać właśnie taki, wiecie, mój wieczór po takim, no, po takim pozbieraniu się po gorszym momencie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i to tyle na teraz, pa pa!